Witam po raz kolejny entuzjastów fitoterapii, ludzi kochających ziołolecznictwo. Szczególnie witam lekarzy, którzy na co dzień stosują fitoterapię w swojej praktyce. Dzisiaj zajmiemy się zaburzeniami trawienia i procesami regeneracji wątroby. Co to są za procesy, jaka jest przyczyna tych dolegliwości, czym skutkują takie zaburzenia trawienia, zaburzenia funkcji przewodu pokarmowego. Jak również, jak zwykle omówimy, jakie ekstrakty roślinne stosujemy w leczeniu, w profilaktyce zdrowotnej tego typu zaburzeń. Zaczynamy. Zaburzenia złego wchłaniania dotyczą procesów, które są zlokalizowane w przewodzie pokarmowym i choroby żołądka, wątroby, trzustki, jelita cienkiego, jelita grubego powodują zaburzenia nazywane złym wchłanianiem. Dyspepsia to słowo, które pochodzi z języka greckiego i dosłownie oznacza złe wchłanianie, więc kiedy będę mówił o dyspepsji, o złym wchłanianiu, to proszę pamiętać, że to są słowa, wyrazy zamienne. Jakie dolegliwości są związane z zaburzeniami typu dyspepsia? Mamy dolegliwości poposiłkowe typu uczucie pełności, wczesne uczucie sytości, mamy ból, uczucie pieczenia w nadbrzuszu. Natomiast to, co nam się kojarzy najczęściej z dyspepsją, ze złym wchłanianiem, z tym uczuciem niemiłym, to takie nasze odczucia na co dzień. Natomiast proszę pamiętać, że zaburzenia związane ze złym wchłanianiem są przyczyną bardzo wielu groźnych chorób. Wiele zaburzeń, zwykłych niedożywień organizmu skutkuje zaburzeniem funkcji narządów. Nie wspominając już o tym, że zespoły złego wchłaniania, które mogą mieć podłoże związane z zatruciem chemią jedzenia, ale również mogą mieć podłoże genetyczne, skutkują zaburzeniami złego wchłaniania rozluźnieniem przestrzeni między komórkami w jelitach i wtedy w te przestrzenie wnikają białka, które nigdy tam nie powinny się dostać. To powoduje, że te pokarmy obce dla nas mogą dawać objawy alergii, a nawet silne stany zapalne. I mówi się w tej chwili, że takie choroby z autoagresji, jak reumatoidalne zapalenie stawów, czy choroba Hashimoto mogą brać swój początek właśnie z zespołów złego wchłaniania. Tak dyspepsję czy zespoły złego wchłaniania można podzielić w medycynie na dwie grupy: organiczną i czynnościową. Organiczna to ta, która zawsze znajduje jakąś przyczynę w chorobie narządów w przewodzie pokarmowym. Dla przykładu jest to choroba wrzodowa żołądka, dwunastnicy, refluks, przewlekłe zapalenie trzustki, zapalenie dróg żółciowych. Proszę pamiętać, że dyspepsja może być również objawem choroby nowotworowej, jak również może być spowodowana lekami, które bierzemy. Na przykład niesteroidowe leki przeciwzapalne, leki przeciwreumatyczne, preparaty żelaza, potasu czy antybiotyki. To są częste powody zaburzeń zwanych zespołami złego wchłaniania, czy po prostu tymi najprościej nazywanymi zespołami dyspeptycznymi. Jeżeli lekarz nie znajdzie przyczyny w przewodzie pokarmowym, która jest powodem dyspepsji, to rozpoznaje dyspepsję czynnościową. Jest wiele hipotez, teorii na temat powodu takiej dyspepsji. Proszę pamiętać, że to wszystko jeszcze jest w fazie analizy i najczęściej te zespoły to są zaburzenia kurczliwości odcinków przewodu pokarmowego bądź brak reaktywności przewodu pokarmowego na czynniki sterujące tymże przewodem pokarmowym. Oczywiście objawy takiej dyspepsji mogą być bardzo podobne, czyli zaburzenia poposiłkowe, jak i bóle w nadbrzuszu. Warto pamiętać, że około 20-30% populacji miewa tego typu dolegliwości dyspeptyczne i około 40% z tych zaburzeń to są dyspepsje organiczne, natomiast aż 60% to są dyspepsje czynnościowe, czyli takie, kiedy nie wiemy, co jest powodem tych dolegliwości. Podajmy kilka przykładów narządów, które mamy w przewodzie pokarmowym i które to narządy odpowiadają za funkcje nie tylko związane z prawidłowym wchłanianiem, ale również ogólnoustrojowymi procesami. Najlepszym przykładem takiego narządu, który odpowiada za bardzo, bardzo wiele fundamentalnych funkcji, jest wątroba.
A wątroba odpowiada między innymi za całą gospodarkę węglowodanową. Oczywiście nie jest jedynym narządem. Wątroba nie tylko że gromadzi i uwalnia glukozę, to również odpowiada za gospodarkę tłuszczową, a więc przekształca węglowodany i białka w tłuszcze, syntezuje lipoproteiny, fosfolipidy, cholesterol, jak również rozkłada lipidy do kwasów tłuszczowych. Odpowiada za gospodarkę białkową. W wątrobie wytwarzane są białka znajdujące się w osoczu, aż 85% tam jest produkowane. Tam między innymi produkowane są albuminy czy białka krzepnięcia. Tam również powstają aminokwasy, ketokwasy czy amoniak. Wątroba gromadzi zapasy witamin takich jak A, D, B12 oraz bardzo ważny pierwiastek żelazo. Funkcje odtruwające wątroby są bardzo znane, bardzo powszechnie znane. Ona po prostu neutralizuje toksyny, takie jak dla przykładu amoniak czy alkohol. Amoniak przekształcany jest w mocznik, który następnie jest wydalany z organizmu. Potrafi sprzęgać substancje toksyczne, następuje tam przemiana leków. Tam właśnie następuje początek usuwania z naszego organizmu ksenobiotyków, czyli substancji dla nas obcych. Proszę pamiętać również, że tam w wątrobie następuje przemiana hemoglobiny, właściwie hemu, który jest składową hemoglobiny, a która to ulega przemianie w bilirubinę. W wątrobie wytwarzana jest żółć, która jest niezbędna do trawienia tłuszczów. I z ciekawostek, warto wiedzieć, że w ciągu jednego dnia produkujemy od 250 do 1000 ml, a więc litr żółci. Warto sobie zdawać sprawę, jaką pracę wykonuje codziennie wątroba. Poza tym wątroba jest jednym z najważniejszych miejsc odpowiadających za funkcje immunologiczne, ponieważ tam wpadają fragmenty komórek, zdenaturowane białka, pasożyty, bakterie, wirusy, kompleksy immunologiczne i wątroba musi to wszystko usunąć, zamienić na substancje, które następnie są usuwane. Za to odpowiadają komórki Browicza-Kupfera. A ważną funkcją detoksykacyjną związaną właśnie z neutralizacją tych patogenów jest neutralizacja w posocznicy, czyli zakażeniu krwi.
Tyle o wątrobie, takie podstawowe rzeczy, które warto wiedzieć. Proszę pamiętać, że te zaburzenia funkcji wątroby, zaburzenia funkcji metabolicznych, detoksykacji, zmiany zapalne spowodowane zatruciem bądź infekcjami, utrudnienia od wpływu żółci, czy na przykład marskość wątroby, która powoduje zaburzenia krążenia krwi w jamie brzusznej i powstanie krążenia obocznego, na przykład niebezpiecznych dla pacjentów żylaków przełyku. Kolejny narząd to trzustka. Trzustka jest ważnym narządem wydzielniczym, to znaczy produkuje zarówno enzymy trawienne, jak i, proszę pamiętać, produkuje również hormony, takie jak insulina czy glukagon. I tutaj ta funkcja zewnątrzwydzielnicza trzustki jest bardzo, bardzo ważna, bo aż 80% jej pęcherzyków odpowiada za wytwarzanie enzymów. I teraz proszę sobie wyobrazić, jaką pracę wykonuje trzustka, że ona wytwarza tych białek 13 razy więcej niż wątroba i układ siateczkowo-śródbłonkowy. 13 razy więcej. Tak wiele białek produkuje trzustka, a te białka sterują później funkcją innych narządów jako hormony bądź trawią pokarmy. <clears throat> Kolejny ważny narząd to jelita. Zarówno jelita cienkie, jak i jelito grube. W jelicie cienkim produkowane są soki trawienne, trawiony jest pokarm, który następnie jest wchłaniany. Natomiast w jelicie grubym jest formowany kał, zachodzi końcowy etap wchłaniania wody, elektrolitów, jak również tam najczęściej, w największej ilości przebywają bakterie te nasze symbiotyczne, saprofityczne, które produkują witaminy, na przykład witaminę K. Podsumowując, jeżeli Państwo weźmiecie pod uwagę, że zespoły złego wchłaniania i funkcje narządów przewodu pokarmowego to nasz jeden z najważniejszych elementów kontaktu naszego organizmu ze środowiskiem, jak również warunek tego, żeby do naszego organizmu dostawały się tylko prawidłowo zbudowane substancje odżywcze. To proszę pamiętać, że w przewodzie pokarmowym może dochodzić do zaburzeń trawienia, może dochodzić do niszczenia narządów wewnętrznych poprzez chemię, poprzez ksenobiotyki. Dochodzi do zaburzeń flory jelitowej.
Dochodzi do rozluźnienia połączeń między komórkami jelit i zespołów, które powodują reakcje alergiczne i stany zapalne w narządach, kiedy obce białka wnikają do organizmu i powodują uruchomienie reakcji alergicznych. Może dochodzić do bardzo silnego osłabienia odporności, zatrucia organizmu, zaburzenia funkcji innych narządów. I proszę pamiętać, że wszystkie te substancje chemiczne i obce, te ksenobiotyki, które są w naszym organizmie, są odpowiedzialne za nowotworzenie, za powstawanie w naszym organizmie nowotworów. Dlatego prawidłowa funkcja przewodu pokarmowego jest absolutnym kluczem do tego, abyśmy byli zdrowi. Teraz przechodzimy do rzeczy dużo przyjemniejszej i dużo milszej. Podam Państwu przykłady ekstraktów roślinnych. Proszę pamiętać, że ja nie omawiam Państwu roślin od strony botanicznej. Nie mówię o tym, żeby stosować rośliny, które zbieramy na łąkach. Mówię o profesjonalnej fitoterapii, w której stosujemy stężone, wysoko oczyszczone, już przygotowane ekstrakty tychże roślin. Jakie rośliny stosujemy zatem w poprawie funkcji przewodu pokarmowego, w jego detoksykacji, regeneracji i poprawie funkcjonowania? Jedna z pierwszych, jedna z najciekawszych, jakie Państwu dzisiaj przytoczę, to ekstrakt z kłącza katuki skorpionowatej, tak zwanej kutki, Picrorhiza kurroa. Picrorhiza kurroa ma bardzo silne działanie hepatoprotekcyjne. Co to znaczy? Ma silne działanie ochronne na miąższ wątroby. I proszę sobie wyobrazić, że ma działanie silniejsze niż sylimaryna. Myślę, że znana bardzo wielu Państwa. Jest to zioło gorzkie, pobudzające trawienie. Charakterystyczna cecha tych ziół to poprawa wydzielania enzymów trawiennych, a więc zwiększenie trawienia substancji, które zjadamy. Picrorhiza kurroa chroni wątrobę przed różnymi toksynami. I to nie tylko toksynami grzybów, ale również toksynami lekowymi. Działa silnie przeciwzapalnie, co, jak mówiliśmy wcześniej, te procesy zapalne, one są niestety groźne w procesie, w przewodzie pokarmowym. Dlatego wykorzystujemy efekt przeciwzapalny Picrorhiza kurroa w leczeniu. Również warto pamiętać, że podawanie ekstraktu u osób, które mają zaburzenia pracy wątroby ze zwiększonym stężeniem bilirubiny i aktywnością enzymów wątrobowych potrafi znacząco przyspieszyć regenerację wątroby i to jest ten aspekt taki dodatkowy. Nie tylko działanie ochronne, hepatoprotekcyjne, ale również zdolność pobudzania regeneracji wątroby, zwiększania syntezy białek i wytwarzania kwasów nukleinowych. Kolejny bardzo, bardzo ciekawy, a z drugiej strony myślę, że znany wszystkim Państwu, ekstrakt z korzenia mniszka lekarskiego Taraxacum officinale, lubiany przez nas wszystkich dmuchawiec. Ekstrakt z korzenia mniszka wspomaga pracę wątroby i pracę przewodu pokarmowego, działa moczopędnie. Czyli mamy tutaj usuwanie szkodliwych substancji z organizmu. Mamy działanie przeciwzapalne, mamy, myślę, że znane Państwu działanie immunostymulujące. Mniszek stymuluje, poprawia metabolizm, jak również ważna rzecz dla osób chorych na cukrzycę. Wspomaga leczenie cukrzycy typu drugiego. Tak, czyli korzenie mniszka na przykład poprawiając czynność wątroby zwiększają ilość wytwarzanej żółci, ale też poprawiają przepływ żółci w drogach żółciowych. Mówimy tutaj o jakiejś dyskinezie dróg żółciowych, wtedy wspomagająco stosujemy ekstrakt z mniszka. Jest to również zioło gorzkie i proszę pamiętać, że korzeń mniszka jest bardzo bogatym źródłem prebiotyków, czyli substancji, które odżywiają bakterie nasze saprofityczne w przewodzie pokarmowym. Kolejny ekstrakt z korzenia łopianu, Arctium lappa. Łopian wspomaga wydzielanie soku żołądkowego, żółci oraz enzymów trawiennych, a więc ewidentnie będzie dobrym ziołem dla osób, które mają zaburzenia wchłaniania. Procesy trawienia czy ułatwianie przyswajania pokarmów są przecież absolutnie kluczem w tych zespołach, żebyśmy mogli być dobrze zbudowani, odżywieni, abyśmy mogli uniknąć różnych chorób. Wodne i alkoholowe wyciągi z łopianu hamują również rozwój bakterii i grzybów i działają rozkurczowo. I proszę pamiętać, że łopian również ma silne działanie przeciwcukrzycowe, hipoglikemiczne. Dlatego występuje w mieszankach leczniczych dla cukrzyków. Wspomaga wydzielanie potu i moczu, więc usuwanie substancji szkodliwych, wspomaga odporność. I co ważne, udowodniono silne działanie przeciwzapalne łopianu. To jest ciekawy mechanizm, ponieważ łopian hamuje indukowanie takiej formy enzymu, nazywa się syntaza tlenku azotu.
Myślę, że wiele osób z Państwa słyszało o tlenku azotu, natomiast proszę pamiętać, że łopian hamuje nadmierną produkcję tlenku azotu, ponieważ jego nadmierna produkcja może odpowiadać za powstawanie różnych chorób, takich jak artretyzm, choroby autoimmunologiczne czy przewlekłe stany zapalne. I tutaj może na przyszłość powiem Państwu, że bioaktywne lignany, które występują w łopianie, wykazują bardzo obiecujące działanie przeciwwe, ale tutaj muszą jeszcze być wykonane dalsze badania potwierdzające te wstępne doniesienia. Kolejny ekstrakt z łodygi ananasa. Ekstrakt z łodygi ananasa, Ananas comosus, a właściwie substancja, o której Państwu powiem, bromelaina. Jest to ciekawy enzym, jest to w ogóle wyjątek, ponieważ bromelaina nie jest trawiona przez enzymy, a więc przechodzi do naszego krwiobiegu w takiej postaci, w jakiej jest przyswojona. To jest niezwykle cenna cecha bromelainy. I teraz, jak działa bromelaina? Ma silne działanie przeciwzapalne, a więc zmniejsza ból, obrzęk w stanach na przykład pourazowych stawów, uszkodzeniach mięśni, wspomagająco w leczeniu ran czy oparzeń. Więc może być stosowana na przykład nie tylko w zespołach złego wchłaniania, ale u osób z reumatoidalnym zapaleniem stawów. Jest razem z innym enzymem, na przykład trypsyną, silnym, bardzo skutecznym enzymem proteolitycznym stosowanym w stanach zapalnych dróg moczowych. Działa również rozkładając włóknik, czyli fibrynę, zmniejsza nadmierną lepkość krwi i nie dopuszcza do powstawania zatorów, które mogą być niebezpieczne. Oczywiście działanie jest łagodne, to nie jest silne działanie. W stanach zagrożenia życia lekarze stosują inne substancje, natomiast w zapobieganiu tego typu dolegliwości warto pamiętać o bromelainie. Zmniejsza ona również lepkość śluzu, na przykład w astmie czy w przewlekłych zapaleniach oskrzeli. I to jest raczej ciekawostka, w połączeniu z innym enzymem proteolitycznym, czyli papainą, może łagodzić bóle miesiączkowe. A teraz kolejny proszek papaina. Jest to substancja podobna do ludzkiej pepsyny, uczestniczy w rozkładzie białek i wspiera trawienie, na przykład w przewlekłym zapaleniu trzustki, przy niewydolności trzustki.
Co ciekawe, papaina potrafi trawić białka pasożytów, czyli jeżeli w naszym organizmie mamy w przewodzie pokarmowym jakieś pasożyty, to stosując w odpowiednich kompozycjach papainę, możemy usuwać pasożyty z przewodu pokarmowego. I chyba ciekawostka dla Państwa, stosowana w stomatologii rozkłada osad i kamień nazębny. Podsumowując, proszę Państwa, zespoły złego wchłaniania, zaburzenia funkcji tak ważnych dla nas życiowo narządów jak wątroba, trzustka, jelita czy żołądek. To jest podstawa naszej egzystencji, to jest fundament. To są narządy, które regulują chemizm całego naszego organizmu. Odpowiadają za wchłanianie substancji odżywczych i usuwanie toksyn. Więc no, nie można być zdrowym bez zdrowego przewodu pokarmowego. I tutaj proszę pamiętać, że silne ekstrakty roślin leczniczych wspomagają leczenie i profilaktykę chorób i w tej chwili powinny być absolutnym standardem w leczeniu wspomagającym, oprócz leków, które lekarz zalecił, a nawet w niektórych wypadkach, zanim podamy silne leki w leczeniu na przykład choroby wrzodowej żołądka, to warto pamiętać o tym, że te ekstrakty roślinne mogą znacząco zmniejszyć te dolegliwości, a może nawet unikniemy zastosowania leków chemicznych. Zachęcam do łączenia fitoterapii z medycyną standardową i zachęcam do używania ekstraktów roślinnych w profilaktyce zdrowotnej i w leczeniu chorób.